Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, zostawiacie łapeczki w górę. Jezu, co to było? Nie wiem. I generalnie gram sobie w taką grę z pecikami. Możecie nawet się znać. Okej. No i może mi co prawda zacinać strasznie tą grę, ale po prostu na tablecie już mam zepsuty tablet, więc trochę mi ścina. Tak czy owak, lecimy z gierką. Za niedługo będę miała tą skrzynkę. Ja jestem w ogóle na słabym poziomie w tej gierce, mega słaby poziom. Może nie jakiś mega, mega, mega słaby, ale dosyć jednak słaby. Mój poziom. Uwaga, mam o, tutaj. Dotąd. Nie dotąd, czekaj dalej. Dobra, tu. O. Tutaj. Do tych jajek kaktusowych wszystkich dziwacznych. No i przede wszystkim chciałabym się stąd. Ciekawe, ile by to kosztowało. Bo mam mało kryształków. Strasznie. Nie. Dobra, to ja spróbuję. O, tędy sobie stąd zejdę. Możliwe, że pewnie nawet głos mi będzie zacinać. To jest masakra. Tak czy owak, ja już szybko tutaj idę przed siebie. Idę. Zaraz dojdę. Najprawdopodobniej. Zaraz. Jeszcze tylko chwila. Jeszcze chwila. Jeszcze chwila. Jeszcze chwila. Jeszcze chwila. No dobra, ale to jest głupie. I sorry za dźwięki w tle pewnie są. Tą skrzynkę mam gdzieś, kurde. Zepsuła się, dobra, idę przez siebie. Okej. Idzie, idzie, idzie mój ludzik. Jeszcze trochę, no trochę dużo. Jeszcze tak w sumie.
Ale tak jak mówiłam, jestem dosyć słaba jeszcze w tę grę. No, jak licząc poziom innych, zwykle mają już tęczowe pety, ja mam takie. Jeszcze dalej, dalej. To jest dopiero pustynia. Okej. Jeszcze dalej. Muszę iść. Chyba zaraz zrobię ten cięcie. Bo dla was to będzie ułamek sekundy. Dla mnie co prawda więcej, ale no. A teraz posłuchajcie, nie wiem, takiego czegoś. A tak dokładnie mojego dmuchania w mikrofon. O! Ktoś chce się ze mną stradować, ale ja mówię, że nie chcę. Bo ja nie chcę. Więc no. Dobra. Jeszcze trochę. Dobra, jeszcze sobie podmucham. Jak od tego bolą uszy, no to sorry. Można trochę ściszyć. Już prawie doszłam. O. Jeszcze trochę lecimy, tylko zaraz wolno skałę jeszcze. Gra będzie. Lecimy dalej. Już niedużo zostało. Dobra. Jestem. Jestem. 3, 2, 1, jestem. Jestem. Teraz tylko. Tutaj coś ten, no, co tu zdobyć? W sensie ten, ten. Tutaj do sejfu moja prawdziwa.
Tak. Nie, kurde, to robią. No i teraz tylko trzeba wystarczy czekać, aż to się zniszczy. Wiem, nudne, ale dobra. Nieważne. Mam 10 minut jeszcze powiem. Ha, ha. Dobra. No jest! Proszę państwa, no proszę bardzo. Teraz tej skrzynki nie, tu mam pety. Błagam, tej skrzynki wyślę. A resztę... No chyba też tej skrzynki, bo nigdzie nie ma nic fajnego. Nic, kompletnie nic, nigdzie nie ma. To jest jakaś kompletna masakra. Ale dobra. Okej. Teraz sobie tu postoję przez chwilę. Okej, czekamy. Jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Okej, ale skoro to było ponad 900 tysięcy, widziałam, jak się kończyło, nie? To znaczy, że ta skrzynka chyba miała ponad milion, w sensie kasy daje. Jak dla mnie to dobrze. <laughs> Będę miał więcej kasy. A dlaczego tak? No, ja chcę, wiecie, następny świat za 50 milionów, tym razem za 50. Prawdziwe 50 milionów. Albo raczej peta za 5. <laughs> Więc tak. Czekamy. Albo mam pomysł. Pójdę. O. Idę do petów, tam gdzie się kupuje pety. I sobie skołuję nowego peta. Bo jak można z takimi starociami chodzić? Albo i nie. Nie, po co? Na razie nie. Możecie napisać w komentarzu, mam skołować nowego peta jakieś. Może pety, czy raczej nie? Nie wiem. Okej, ale zawsze na tym otu są jakieś dobre rzeczy, typu safe, jakaś skrzynia, na tym biomie, na tym, tutaj, na tym świecie zimowym, takim ze skałą, to są dobre rzeczy. Na tym lodzie tutaj, naokoło tej skały, zawsze są dobre. Więc no, lecimy. Patrzcie, diaksy, taka skrzynka, jest prezencik, kolejny prezencik, o, Kolejny prezencik. Ale jeszcze nic lepszego, jeszcze lepszego nic nie ma, nie? No nie. Dobra, to jednego wsyłam tam do prezentu, jednego tu do prezentu. O tu po lewo. Okej. Jeszcze mam dwójkę. To tą dwójkę jednego wśród tu, a jednego do diamentów. Jednego do diamentów. I jest już chyba okej. Chyba okej, ale nie jestem pewna, czy jest okej. Przecież jakby, no wiadomo, o co chodzi. Dobra. Jeszcze trochę. Czekam. Aż to się ten zrobi. Nie no, jak się długo robi. Widzimy się za 500 lat. Dobra, no do zobaczenia za 500 lat. O, do zobaczenia. A tak serio, to wiecie, że nie do zobaczenia za 500 lat. Za 500 lat. Mojego kanału to pewno na YouTubie nawet nie będzie. Ciekawe, czy w ogóle jeszcze będzie YouTube. Skąd mam wiedzieć? Czas się zmienia. XXI wiek. Dobra. Przyszły tapety. Wreszcie. Tylko że ta kasa mi się tak zlagowała, że masakra. Pozbieram tą kasę i się widzimy. Generalnie ludzie, wyszło na to, że mi się zlagował tablet, bo podłączyłam do klawiaturę i myszkę. I od nowa muszę włączyć grę. Bo jak niby nie. Tylko jeszcze problem z tym, że nie wiem, gdzie jest myszka. Jak ją znajdę, to by było fajnie. Ale że mam naprawdę, naprawdę porządek na biurku, no to na pewno ją znajdę, nie? Porządek, powiedzmy, że porządek. Nie wiem, dobra, jest burdel, jak nie wiem. Ale wchodzimy w tą grę. Nie chce się wejść. Dobra, jest git. Aha, myszka jednak leży koło mnie. Nieważne. Plus teraz gry mi się nie chce w ogóle odpalić. Live znaczy. No i lecimy dalej, lecimy dalej. Czekaj, klawiatura, połączyć klawiaturę. Okej.
Teraz to się nie chce ten. To się nie chce ten naprawić. Halo. Okej. Jeśli mi się uda wejść, a bardzo możliwe, że się mi uda, chociaż nie jestem pewna, no to jakby zwrócę się do was. Czekaj, wchodzę? Nie. Zobaczymy, czy w ogóle w jakąkolwiek grę da się wejść. Weźmiemy jakąś przypadkową grę. Wezmę. Chociażby... O, czekaj. Da się to wyłączyć? Okej. I lecimy, lecimy, lecimy. Dobra. Jak ja to włączę, to jestem mistrzu. Mistrzu. To się na... Ej, a może jednak się włączy, ty? Ej, ty, może to się włączyć, ludzie, no. Ludzie, to się może włączyć. Jak to się włączy, to gram w to. Dobra, to się włączyło. To gramy w to. Już mam tu gdzieś to wszystko. Dobra. Da się. Halo. Klawiatura mi nie działa. Okej, działa. Działa. Mogę wszystko robić. Czekaj, tu jest zjeżdżalnia chyba. Okej, to mi się przekręcało kamerkę, bo już zapomniałam, jak się kamerkę przekręcało. Halo, jump. Dobra. Bo ja tak trochę na klawiaturze już dawno nie grałam, w ogóle w Robloxie, tym bardziej w obby żadne. Ja tak sobie tutaj pójdę. Okej. To jest okropne. Bo tutaj łatwo można spaść. Okej. Pójdę w tą stronę. O nie. Ta dziewczyna się nade mną przeskoczyła. Dobra. Blum. Było wszystko zrobione jakby to. O nie. Gdzie? Przejdę to. Jak ja tu przejdę, za pierwszym razem to będzie bardzo fajnie. Ale nie jestem pewna, czy przejdę to. Za pierwszym razem. Dobra, dobra.
Dobra. Okej. Jakoś sobie radę. Pokręcam sobie na tym kamerkę w górę. Na klawiaturze. W sensie strzałki na kamerkę. Ze strzałkami w Robloxie, nie? Oczywiście, że nie. I prawie, prawie, prawie jestem. No i już można powiedzieć, że jestem. No, jestem. Teraz to będzie jakiś terror. Jak dla mnie. O nie, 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 dobra. Tak, tak. Tu. Nie, nie, nie. Okej. Ja, no jestem, pokonamy checkpointa. Nie, tutaj to dopiero skakanie. Aha. Super! Super po prostu, naprawdę mega, mega, mega. Mega, nie? No, no, naprawdę. Naprawdę. Jeśli mi się uda przejść, to... Dobra, mam zakład. Zakład, że jak ja to przejdę za pierwszym razem, to już na pewno będzie, bo nie dam rady. Jestem za bardzo nubem na to. To zostawisz łapkę w górę. Przygotuj się na to, że i tak jej nie zostawisz. No chyba, że chcesz, bo ci się ten spodoba. Okej. Dobra. Co jest ty? Ja to przyszłam. Ludzie. Ludzie, jestem w stanie tego świętego ogarnia. Nie. Nie. Tylko nie przyszłam. Nie wyszło. Naprawdę. Nie wierzę. Tutaj ciągle mi się w ogóle przyciszenie pojawia z boku ekranu. Okej. Okej. Przeskoczyłam to jakoś. Okej.
Nie wierzę. Tego nie przeszłam. Ale tam mi to wchodzić. Weź łapkę w górę, kolego. Łapkę w górę. Rozgadałam się trochę, ale nie wiem. Nie wiem, czy lepsze są dłuższe odcinki w ogóle. Może nie. Czy może takie krótsze. Dobra, to chyba tyle w tym odcinku. Jak przejdę tę przeszkodę. To będzie koniec odcinka. Ale nie sądzę, żeby to się stało jakoś bardzo szybko. Czy możecie sobie i tak wyłączyć ten film? Bo on się chyba nigdy nie skończy. Dlatego nigdy nie przejdę. O nie, nie przeszłam tam. No, jak jestem w tym kozakiem. Ja przejdę jeszcze jedną przeszkodę. Znowu. Znowu kinęłam. Znowu kinęłam. Bo ta gra jest do niczego. To popełniłam. Zapytacie się, nie wiem sama. Żeby to gówno nagrać. A to co nagrywam to nie YouTube'a, bo lubię. Ale to jest głupie. Tak. Aha. Dlaczego wskazówka mi wskazywała przez chwilę tam do tyłu? Dobra. No i działa. Ale tego już na 100% nie przejdę. Bynajmniej za pierwszym razem. Tam gościu zaraz padnie. Co jest? Nie tak. A, patrz. Mówiłam. Dobra. Ja wolę skakać, bo jak jednak zdarzy się taka szparka większa, która będzie jakimś cudem działać jako takie coś, że musiałeś tam skoczyć, to będzie przypał. Ja muszę skończyć ten film. Dobra, przechodzę tę przeszkodę tylko. W następnym odcinku na to będę śmigać na obby. Obiecuję. Próbuję. A teraz mi się nie chce zrobić checkpointa. Się checkpoincie. Zaraz spadnę. I będzie przypał. Dobra. Już mam gdzieś tego checkpointa. Tak, ja teraz na przeszkody.
Wyżej. To. Joe Biden. Nie wiem, dobra, co ja gadam. Ciekawe, bo ja chciałam być na środku tej przeszkody. Dlatego, okej. Okay. Więc teraz już mogę się żegnać. Więc subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapeczki w górę. Wpadnijcie do mnie na TikToka, który będzie w opisie. I tyle. Bo ja mam więcej. Więc elo.